Pod przewodnictwem wicestarosty Michała Lenkiewicza odbyło się posiedzenie powołanego przez Zarząd Powiatu Zespołu Koordynującego realizację Narodowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego w zakresie zadań wynikających z uchwalonego w październiku 2011 roku przez Radę Powiatu w Jaworze Powiatowego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego na lata 2011-2015. Zadaniem zespołu jest koordynowanie realizacji tego programu i monitorowanie uzyskiwanych efektów. Członkowie zespołu, reprezentujący instytucje odpowiedzialne za realizację zapisanych w programie działań w zakresie ochrony zdrowia psychicznego na obszarze powiatu jaworskiego, dokonali oceny wyników uzyskanych w 2013 roku. Szczególną uwagę zwrócono na zapisane w programie priorytetowe działania obejmujące promocję zdrowia psychicznego i zapobieganie zaburzeniom psychicznym oraz zapewnienie osobom z zaburzeniami psychicznymi wielostronnej opieki oraz pomocy niezbędnej do życia w środowisku rodzinnym i społecznym. Zgodnie stwierdzono, że najlepszą promocją zdrowia psychicznego jest upowszechnianie dobrych praktyk w środowisku lokalnym, promowanie konkretnych działań. Zwrócono też uwagę na potrzebę poszukiwania nowych form integracji społecznej osób z zaburzeniami psychicznymi, przełamywania stereotypowego postrzegania problematyki zdrowia psychicznego, utrudniającego normalne funkcjonowanie w środowisku, zwłaszcza w pracy. Jedną z takich form mogłoby być na przykład opublikowanie informatora o dostępnych formach opieki zdrowotnej, pomocy społecznej oraz aktywizacji zawodowej dla osób z zaburzeniami psychicznymi.
Ten problem.